Dzień dobry, tu Ola. Jestem żoną Turka z Grand Bazaar Kebab. Na fejsiku parę dni temu pojawiło się pytanie do Was, mianowicie podaj nazwy trzech kebabów, w których ukryły się imiona naszych trzech kebabowych króli. Prawidłowa odpowiedź jest to Głodny Kądziu, to pozycja bez mięsa, tak jak właśnie lubi Kądziu. Kebab Kids Tomaszek, pozycja dostosowana do wielkości i możliwości naszego Tomasza. Oraz Fit Ondi, czyli pozycja dla osób, które dbają o linię, tudzież o swoje zdrowie, jest tam sporo grillowanych warzyw. No i dla osób, które oczywiście odpowiedziały prawidłowo, będzie kuponik zgodnie z obietnicami, 25% rabatu i darmowa dostawa, jeżeli będziecie chcieli to zrealizować w dostawie. Bo działa też na miejscu, ale tylko trzeba zamówić online, tak? Czyli przez naszą stronę www.grandbazar.pl lub można ściągnąć też aplikację. Tak, taki jest nowoczesny kebab. No i pomyślałam sobie, że warto by było Wam przeczytać pozostałe odpowiedzi, te, które były bardziej kreatywne. Pierwszy, posortowałam sobie po najtrafniejszy, to jakby co mam laptopika, sorki za tą linię, ale nie dam rady inaczej tego przeczytać, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam to bardzo przeszkadzać. Po najtrafniejszych, nie wiem, algorytm Facebooka tak sobie zażyczył, więc czytam. Pan Marcin Malinowski napisał: lewoskrzydłowy Fit Ondi, środkowy napastnik Głodny Kądziu, prawa flanka Tomaszek. Zabójcze trio niczym MSM w Prime Barsy. Najlepszego panowie, robicie dobrą robotę. Dzięki. Panowie na pewno będą bardzo szczęśliwi z tego powodu. Pani Magda, lider wśród fanów. Dziękujemy pani Magdzie. I mamy dłuższy tutaj tekst. Trzech króli przybyło i kilka lat temu na Krasickiego kebaba otworzyło. Król Ondi przyniósł dary ze swojego kraju w postaci tajemnych receptur na Fit Ondi Kebab. No ja trochę go wymyśliłam, ale załóżmy tak. Król wiecznie głodny Kądziu, tylko bez warzyw, pamiętajcie, dokonał namaszczenia mięsiw, a król Kic Tomaszek dogląda swym bystrym okiem, żeby wszystko działało tak, jak zapisane w gwiazdach. Niech to trwa. Jest jeszcze królowa Aleksandra. To ja. Dziękuję bardzo. Nie zapominamy o niej. Dziękuję, dziękuję pani Magdo, pozdrawiamy bardzo serdecznie. Głodny Kądziu, Fit Ondi, Tomaszek, O. Pani Magda, spacja Lena napisała tak. Gdy trzej królowie do bazara przybyli, natychmiast głodnego kądzia zamówili. Lecz tak swe podniebienie rozkręcili, że na drogę jeszcze po Tomaszku zamówili. No, make sense. Morał z tego krótki i dobrze znany. Chcesz być jak Fit Ondi? Wkraczaj w Grand Bazara bramy. Krasickiego 64 Nowa Iwiczna lub Sportowa 8 Raszyn.
Cóż my mamy? O, Iwona Młoźniak, również lider wśród fanów. Pozdrawiamy panią Ilonę. Przepraszam, Iwonę. Orszak trzech kebabowych króli, co się w swoją rolę wczuli. Nie tylko królowie, lecz też fajni goście. Proszę was, na kepsa mnie zaproście. Król Ondi, król Kądziu i król Tomaszek. Fit Ondi. O, tutaj nawet z koronami emotki. O, jest i pan Janek. Pan Janek napisał natomiast tak. Głodny Kądziu z krainy złota i brązu. Ondi fit, co Jezuskowi zostawił kwit i Tomaszek, który tłumaczy z polskiego na nasze. Trzech króli kebabowych, co i rusz tworzą jakiś kebab nowy. Zawsze mięso kraftowe. True, teraz 3 do wyboru na Krasickiego. Płaty 100%, woło, baranina i kurczak. Aż sam Jezus opuścił stodołę i zjadł z ostrym sosem dwa kepsy. Dzięki temu świat stał się lepszy. Nie wiem, jakby ja życzę Wam na 2025 rok właśnie, żeby świat stał się lepszy, żebyśmy byli dla siebie dobrzy, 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 mili, uczynni. Jakby to tylko od nas zależy, jak wygląda nasz świat dookoła. Tego sobie i Wam życzę właśnie na ten nowy, nowy rok. A, bo widziałam takie mądre przysłowie, że to od Ciebie zależy, czy to będzie następny rok, czy nowy rok. Dobra, sorki za ten. Pani Joanna Mocek. Kebab bazar znakomity. Są tu pyszne kepsy w bułce, no i pity. Tam trzech króli urzęduje i się świetnie każdy u nich czuje. Od swych imion kepsy se nazwali i w menu się tam poukrywali. Fit Ondi to imię Onder, który pewnie lubi szponder. Głodny Kądziu to na pewno Konrad jest, który zawsze jest the best. No i wjeżdża Tomasz, który kocha chipsy fromaż. Musimy dopytać. Tomasz, napisz w komentarzu, czy lubisz chipsy fromaż, czy nie, bo nie wiemy, czy to scam internetowy, czy prawda. Takich trzech króli tu mamy i ich kebab zajadamy. No i ta turecka Czeko Ekstra jest. No jest, dubajska z pistacjami. Znaczy w sumie to są z kremem pistacjowym, ciastem kadajów. Ja niestety bardzo lubię, zresztą widać. <laughs> No i ta turecka Czeko Ekstra jest, mogłabym jej tony jeść. No ja też. Trzej królowie przybywajcie, kebab bazar robić pospieszajcie. Pozdrawiam, my również pozdrawiamy panią Joannę. O, pani nawet w sumie zebrała najwięcej tutaj lajków, serduszek i innych emotek. Pan Piotr Dokecki. Odpowiedź. Głodny Kądziu fit Ondi Tomaszek. Pewnego dnia, o, będzie jakaś opowieść. Pewnego dnia fit Ondi, Głodny Kądziu i Tomaszek postanowili zrobić coś niezwykłego. Tomaszek oznajmił. Słuchajcie, w Grand Bazar szukają mega kebab króla. Trzeba zjeść zestaw imprezowy. Myślicie, że przydałby się jakiś challenge kebabowy, bo to takie modne teraz na TikTokach i innych YouTubach. Dajcie znać w komentarzu, czy życzycie sobie na przykład, kto najszybciej zje 10 głodnych ewci z sosem super ostrym Karoliny, to dostanie coś.
Tu. Ponoć nikt nie zjadł go jeszcze w całości. Pan ma chyba też. Idziemy. Fit Ondi, który liczył każdą kalorię, powiedział: spoko, ale po drodze zrobię trening. Ty, Kądziu, bierz plecak i w drogę. Gdy dotarli na miejsce, zestaw już czekał i był tak wielki, że zajmował całą tacę. Kądziu zaczął jeść z zapałem. Tomaszek dopingował. Szybciej, Kądziu, masz jeszcze połowę. Po godzinie kebab był pokonany. Kądziu leżał zadowolony. Może na kanapie tej niebieskiej w rogu. Tomaszek liczył kalorie, a Ondi robił przysiady z sosem w ręku. Morał. Z przyjaciółmi nawet kebab to sport. Okej. Pan Arkadiusz Młoźniak. Król Ondi orszak pełen smaku prowadzi. Złoty lawasz niesie w darze najwyższemu. Król Tomasz z kadzidłem i pistacjami kadzi. Baklawę jak zawsze poda po swojemu. Król Konrad mirrę w sakieweczce chowa, potknął się o sandał, prawie się przewrócił. W sosach mirry nie ma, spokojna głowa. Pod nosem o pip cichutko zanucił. Święto Trzech Króli to święto kebaba, w okolicy unosi się zapach kraftowy. Wchodzę do lokalu i wołam meraba. Patrzę, <coughs> jak obraca się rożen grillowy. <coughs> Przepraszam. Nie wiem, co zamówić, wszystko pyszne, świeże. Szczęśliwy spoglądam, król mi kebaba niesie. Po brzegi wypchane z daniami talerze, król zamiast w pelerynie paraduje w dresie. Mógłbym w tym królestwie siedzieć aż do rana, zajadać się tureckimi smakołykami, popijać chłodnego, pysznego ajrana. Lecz królowie ruszają w drogę w dalszą z darami. Może do Raszyna pojechali, nie wiadomo, na Sportową 8. Kiedy wyniki, kupony? No właśnie, musimy się naradzić. Także widzicie sami, decyzja nie jest prosta. Kto tutaj zrobił najbardziej kreatywną odpowiedź, damy Wam znać w poście pod zdjęciem na Facebooku. Także ja w imieniu Grand Bazaar Kebab i trzech kebabowych króli bardzo Wam serdecznie dziękuję i smacznego! Pa!